Witam wszystkich, to jest taki luźniejszy odcinek trochę. Postanowiłem, że z tej nudy już nagram coś takiego innego właśnie. Oj. I dzisiaj zagramy sobie we Flashing Lights. Porobimy parę misji. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Przetestujemy też nowe wyzwanie, które dodali do gry, bo ta gra jest cały czas ulepszana. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. No, tylko weźmiemy kamizelkę. O, bo ja lubię tą kamizelkę, w niej chodzić. Dobra, włączamy wezwania, wsiadamy do radiowozu. Włączamy silnik. I jedziemy. Zobaczymy, te wyzwania są tak losowo się pokazują. Czasami trzeba dłużej poczekać, czasami krócej. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie dzisiaj. Jak długo nie będziemy jakiegoś do wyzwania dostawać, to po prostu kogoś zatrzymamy. O, jest. Wezwanie do bójki. No, to jest taka interwencja dosyć łatwa. Oj. Mm, tylko musi mi pokazać lokalizację. O, dobra, mamy. To jest kod trzeci, więc musimy jak najszybciej pojechać, bo to jest pilne wezwanie. Dobra. O, gdzie oni są? A, oni są tu po drugiej stronie są. A, tu są. No i to jest właśnie... Czasami mogliby trochę popoprawiać jeszcze kwestię właśnie tej sztucznej inteligencji. No ale to na pewno też będą poprawiać to w niedługim czasie. Dobra, skujmy go szybko. Dobra. Teraz go jeszcze przeszukajmy. Pewnie będzie miał broń. O, broń i napój alkoholowy. No, to tak jak zwykle. Weźmy dokumenty od niego, to go zaraz sprawdzimy. Dobra, wsadźmy go szybko do radiowozu. O, musimy przeładować taser. Dobra, jeszcze raz do niego strzelmy.
Hmm. No teraz go skujemy jak najszybciej. Dobra. No i oczywiście musimy go przeszukać. Pewnie też będzie miał broń albo coś takiego. No, ma broń. Yy, Okej. Dobra, to jeszcze tylko weźmy... A nie, teraz jeszcze nie. To nie, do niego weźmiemy, jego nie będziemy legitymować. Jego wezwiemy sobie wsparcie do niego. Tego sami zawieziemy tego, a tamtego weźmie nasze wsparcie. Tylko wyłączmy silnik, bo się benzyna marnuje. Także też jest benzyna, która dosyć wolno spada, ale bo tak mam ustawione akurat, a nie chce mi się później na stację jechać. Nie jest poszukiwany, nie był aresztowany nigdy, nie ma nakazu aresztowania, pięć mandatów, zero wykroczeń drogowych. Yy, ważne prawo jazdy, mężczyzna. Dobra, on oprócz tego nic nie ma, ale za to, że yy, brał udział w bójce i tak musimy go zatrzymać. Albo nie, w sumie jeszcze nie możemy jechać, musimy poczekać, aż wsparcie dojedzie. Mm. No, już jadą. Przyjedzie, bo to w sumie jeden policjant przyjeżdża zawsze. On go zabierze i wtedy będziemy mogli tamtego zawieźć na komendę i potem zrobimy jakieś inne jeszcze, jakąś inną interwencję. Dobra. Jedziemy na posterunek. No. Okej. No to mi liczy każdy, nawet jak zabierają, jak transport wzywam i ja go nawet nie zawożę, to i tak liczy mi to jako moje aresztowanie, więc to jest spoko, ale trochę mniej tych punktów reputacji. Ale one w sumie się nie przekładają na nic, więc to jest obojętne. Ja tak zawsze robię, że jak jest dwóch zatrzymanych, to zawsze jednem, jednego sam zawożę, a drugiego do drugiego wzywam wsparcie. Jak bardziej realistycznie jest, bo w takich zwykłych radiowozach to się z reguły jednego wozi. No to jest wow. No tutaj czasami też jeszcze właśnie takie błędy występują. To jest cały czas wersja jeszcze beta, ale to trzeba twórcom oddać, że naprawdę dużo wkładają w to. Co miesiąc jest jakieś ulepszenie. No teraz właśnie ten nowe wezwanie jest odnośnie mm, zbiegłego więźnia, czy poszukiwanej osoby, czy czegoś takiego, czy zaginionej osoby. Jeszcze tego nigdy nie robiłem, więc mam nadzieję, że mi to zaraz wyskoczy, takie wyzwanie też. Nowe wyzwania są, właśnie latarki też niedługo, niedawno dodali, kajdanki, więc no fajnie. Coraz lepiej jest. To jeszcze pewnie wiele czasu, zanim będzie taka naprawdę porządna, ale i tak już jest całkiem spoko. O właśnie. To jest to wezwanie, którego jeszcze nigdy nie robiłem, to jest ta interwencja.
Jedziemy. To jest, a, to jest kod trzeci, to musimy się pospieszyć. Daleko to jest? Ojej. No, czyli to jest zbiegły więzień podczas transportu. Dobra, nie będę was męczył tą syreną, mimo że powinienem ją mieć, ale będziemy tak długo jechać, to włączę ją dopiero na końcu. Będę się starał spieszyć, ale mówię, przy takich odległościach to, to, to miasto mogłoby być większe, szczerze mówiąc, bo no tak większość wezwań jest w tym mieście, a te tereny pozamiejskie są takie trochę pustawe. Zwłaszcza jak się tam jedzie na interwencję, to trzeba jechać ileś set. Mm, to trzeba jechać kupę czasu, tylko po to, żeby jedno wezwanie zrobić. To jest ten minus. Oj. Prawie bym wypadł. No, jak na razie są dwie w sumie dźwięki syren, to jest ten ciągły dźwięk. I podczas niego mogę też naciskać H. Jak naciskam H, to wtedy jest właśnie ten taki dźwięk krótki. Fajnie brzmi. Co jest nowego? Jeszcze nowego jest to, że jak też te prędkościomierz na przykład działa normalnie, bo wcześniej to było po prostu takie zapikselowane wszystko. Tego nie było widać. Czy jak migacz włączę na przykład, tak jak teraz, to, to go widać naprawdę, nie tylko sam dźwięk. Yy, więc spoko. No, zaraz tam powinniśmy dojechać. Później i tak stamtąd się przeteleportuję z powrotem na posterunek, nie będę dwa razy jechał to samo, bo to po prostu nie ma sensu. Dobra, jedziemy dobrze. Jestem ciekawy, jak wygląda ta nowa interwencja, jeszcze jej nigdy nie robiłem. Może być ciekawie. Będziemy musieli szukać, czy tylko złapać? Może jakaś strzelanina będzie? No, jeszcze czasami są przycinki, mam nadzieję, że też to naprawiam. Nie jest wina komputera, bo i tak mam najniższe ustawienia. No, z drogi, z drogi. Okej. Gdzie to jest? Jesteśmy już na miejscu? A nie, tam przed nami. Dobra.
Aha, okej. Dobra, że to jest podejrzany, w sensie ten aresztowany. Czemu nie wziąłem nowych kartridży do Tasera? Jakby... No to jest ten uciekinier. Okej, to skujmy go. Hmm. Szczerze nie tego się spodziewałem. Znaczy, tu chodzi o to, że podczas wypadku pewnie był wypadek drogowy z tym samochodem i pewnie coś zrobił policjantowi i udało mu się wyjść. Tylko czemu on nie uciekł, to mnie zastanawia. Pewnie każde, no każde wezwanie też w tej grze ma kilka wersji. Z jednej strony na przykład przy podpaleniu to czasami po prostu gościu będzie uciekał, czasami będzie strzelał, a czasami od razu się podda, więc myślę, że tak jest teraz, że po prostu trafiliśmy na to, że akurat weźmy od niego dokumenty. A ciekawe, co się stanie, jak dokumenty tego wpiszemy do terminala. Um, uciekiniera, w sensie więźnia. On miał broń. To chyba tą policjantowi zabrał. Yy... No dobra. Weźmy go. Weźmy tutaj jedno, jakie tutaj jest. Tu się korek zrobił. Weźmy, przejedźmy stąd. Dobra, wpiszemy jego dane. Jestem ciekawy, co znajdziemy. Danie, dane więźnia. Poszukiwany nie jest, ani nie ma nakazu aresztowania. Hmm, ciekawe. No dobra. Oj. Musimy włączyć silnik. No dobra, to ja tam do was dojadę, w sensie dojadę do... Dojadę na komisariat i wtedy się zobaczymy po cięciu. No dobra, ja się po prostu przeteleportowałem tutaj. Bo tak jest szybciej. Dobra, weźmy go. Już jest przeszukany, więc możemy go już po prostu wsadzić do aresztu od razu. No i spoko. Ja no, już pięćdziesiąt osiem osób zaaresztowałem w ciągu całego grania. Yy, a warkę już robiliśmy dzisiaj. Zróbmy jeszcze jedną interwencję, a później poszukamy jakiegoś może jakichś przestępstw drogowych takich bardziej. Nie, nie. Tego nie chciałem włączyć. Dobra. Mam nadzieję, że jeszcze coś ciekawego może będzie. Jakieś wyzwanie fajne.
No, także w, też w komentarzach... O, to możemy zrobić, to jest fajna interwencja, taka... To się trochę długo trwa, ale jest w sumie całkiem spoko. W komentarzach dajcie znać, co byście chcieli następne. Czy... Czy może jakiś filmik historyczny, taki jak dawniej, czy znowu coś o sprzęcie może? A może takie filmiki wam przypadną do gustu? Nie wiem, zobaczymy. A teraz mamy wezwanie no, spożywania alkoholu w miejscu publicznym. No to też różnie wygląda. Zobaczymy, czy tym razem będą uciekać, bo czasami uciekają, czasami se stoją po prostu. Jeszcze nigdy w sumie nie, nie spotkałem się, żeby mieli, bo się broń można znaleźć przy nich, ale, ale nigdy tej broni nie używają. Co najwyżej trzeba tazera użyć. I właśnie, skoro mowa już o tazerze, to musimy uzupełnić amunicję sobie. No kurde, tędy nie przejdę, dobra. Zobaczmy tutaj. Gdzieś tu muszą być. Hmm, tu zobaczmy z tyłu. Tu jest restauracja, to nie, ich w restauracji raczej nie będzie. To jest w ogóle ten remiza. Co tutaj gdzieś stoją? W remizie albo za remizą? To by było niezłe. Jakby to strażacy jeszcze byli. No to, to jest dużo miejsca w sumie, ale to nie tu. Mm. No szkoda właśnie też, że w takich sytuacjach nie można mandatów im wystawiać, trzeba ich zatrzymać. Czy tak czy siak trzeba, żeby sobie wytrzeźwieli, ale że nie można mandatu za spożywanie alkoholu wystawić, tylko trzeba ich aresztować tak normalnie. Fajnie by było. No, tam chyba ich widziałem kątem oka. Dobra, przeskoczymy nad autem. No, zobaczymy teraz. Czy mi się zdawało, czy... Kurde, gdzie oni są? Może tutaj? Jeny, ale ich ukryli, ty. Kurde. Ja będę teraz przez dziesięć minut chodził i szukał pijaczków. Ej no. <laughs> No chyba, że się coś zbagowało i się nie wyspawnowali, ale wątpię. Można kucać latarką? Można. Mm.
Mm-hmm. Kurde. Oj. A można po drabinie wchodzić? Nie, nie można. Nie no. No albo ja jestem jakiś ślepy, albo ich tu naprawdę nie ma. Czemu mi się wydaje, że pierwsza opcja jest bardziej prawdopodobna. Dobra, wejdźmy do... No jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym ich faktycznie nie znalazł. Przeszukać ich musiałem wiele razy, ale... Weźmy może... Weźmy ten spotlight. No to też jest fajne, to dodali tę, tę taką lampkę ruchomą, że można... Hmm, chyba, że tu już... Nie no. A, albo... A, chyba, że jeszcze tam możemy sprawdzić. Tam jest jeszcze jakaś... O, tutaj gdzieś, no właśnie. Dobra, zatrzymajmy tu radiowóz. Jeszcze tutaj nie sprawdzałem. Kurczę, nie zamknąłem drzwi. Mm. Hmm. Nie no, jak tu ich nie będzie, to już nie wiem. Kurde. Albo tu? Ja no, no nareszcie ich znalazłem, ale po prostu tak ukryci, nie? Niby takie proste ukrycie. Ojej. No właśnie, że to jest jeden ze scenariuszy, gdzie uciekają. Ale w sumie zawsze uciekał mi tylko jeden, nigdy dwóch. O, oczywiście nie trafiłem. Dobra, jak uciekają, znaczy, że mają coś na sumieniu. Wow. No stój. Dobra, dostał z tasera. A ten drugi jeszcze tam mi ucieka. I te, tego właśnie mi brakuje we Flashing Lights, właśnie wzywania wsparcia. Albo posiadania partnera takiego mm, sterowanego przez komputer. To by mi bardzo pomogło w takiej sytuacji, jak jest ich dwóch. Bo można grać multiplayer. Na multiplayerze wtedy można tam się z graczami jakby bawić w ten sposób, że się jest partnerami. Dobra, no i tradycyjnie szukujemy obu. Jednego wzywamy wsparcie, a drugiego samemu zawieziemy. No, nic nie ma przy sobie. Dobra. Okej, do tego przyjedzie wsparcie. A tego... Albo dobra w sumie, bo nie wiem czy oni... Nie wiem w sumie czy oni mogą uciekać czy nie, ale... Wolę nie ryzykować. O, jak szybko. To mi się podoba, dobra. Idziemy do radiowozu.
No i właśnie to też jest dziwne, bo teraz mi już zaliczył to wezwanie jakby zakończone, a przecież jeszcze jest jeszcze jeden. E, aha, tylko musimy jeszcze... Zapomniałem go wylegitymować. A, go sobie wpiszemy tutaj. No, oczywiście transport policyjny jak zwykle nie ogarnia. A, mniejsza. Dobra. Wpisujemy go. G, U, A, D. Dobra, wiecie co? Takie ma imię gościu. Co jest? Czemu to? Czemu mnie się nie wpisywało? G, U, A, D, A, L, U, P, E. Johnston. Nie jest poszukiwany, raz był aresztowany, nie ma nakazu. Ale nie ma, jest aresztowany dzisiaj. W sumie to sprawdzanie, ja to tak robię tak po prostu, tak ono się najbardziej przydaje, jak są te kontrole drogowe, gdzie na początku nie mamy powodu, żeby, nie mamy powodu, żeby kogoś zatrzymać, a jak możemy sprawdzić, czy na przykład nie jest poszukiwany, jak jest, no to wtedy, wtedy wysiada i go zabieramy. Oj, ale pojechałem. Dobra, mniejsza. Aha, ja go nie przeszukałem jeszcze? Musiałem zapomnieć. No też nic nie ma przy sobie, dobra. Spisujemy go. A teraz to wezwania wyłączyłem. Poszukamy może jakiegoś samochodu, który będzie miał, nie wiem, tam nieważną rejestrację czy coś takiego. I go zatrzymamy. Yy, I go zatrzymamy i zobaczymy. Można go też alkomatem przebadać kierowców, więc zobaczymy, tylko do tego trzeba... Nie to. Trzeba włączyć to i... Nie, nie radar. O, to trzeba włączyć. Zaraz nam będzie pokazywać. Jak będziemy stać za jakimś samochodem, będzie nam pokazywać, czy... Na przykład spróbujemy tamtego dogonić jeszcze. Nie wiem właśnie, czy te samochody... A, i tak mam czerwone. Czy te samochody znikają, czy nie? Hmm. Okej, zielone.
Kurczę, co tak mało tych samochodów. Chyba że to przez to, że jest noc. Tu jest jakieś auto. No nie mogę tam skręcić, bo jestem na drugim pasie. Zaraz jakieś znajdziemy. O, tam za mną chyba jakieś auto jest. A nie, przede mną jest, dobra. A, nic na niego nie mamy, jest. Nic nie ma takiego złego. Ale tam jest jakiś ziomek. Wiem, że to jest średnio legalne, ale... Kurczę, ten też ma wszystko w porządku. Chciałbym znaleźć, żeby tak nie zatrzymywać byle kogo, tylko dlatego, że sobie jedzie. Tylko właśnie kogoś, żeby miał właśnie coś, coś na niego było. Nie, ten samochód też jest czysty. O, na tego chyba coś było. O, proszę. Kradziony samochód. No to ładnie. To zatrzymujemy go. O, i proszę. E, ucieka. No nie dziwię, że się ucieka. Nie dziwię się, że ucieka, jak jest kradziony. E, no kurczę. Kurczę, ja nie wiem ich, jak jeszcze wyciągać ich z samochodu. Chyba że... Chyba że może bym zrobił to w ten sposób. Ruch drogowy, kolczatki. Zablokuję go kolczatką. O, wysiadł. Oj, ucieka mi. Dobra. Taser. No i super. Udało nam się. Akurat trafiliśmy na kradziony samochód. Ręce za plecy. No, przeszukajmy ją.
Proszę dokumenty. Dobra, bierzemy ją do radiowozu. I teraz tylko skończymy to i dzisiaj już skończymy. To jest taki krótszy odcinek zrobimy. Bardziej, żeby wam pokazać, czy takie coś wam się będzie podobało, czy wolicie moje normalne filmiki. Okej. No już wiemy, że jest kradziony, ale w sumie możemy jeszcze zrobić tak. Nie wiem, teraz to jest ta rejestracja? Tak. Czy jeszcze coś tutaj innego można z tego wyciągnąć, czy to już będzie wszystko? E, rejestracja ważna, no kolor kradziony tak. E, ale tą kierowcę możemy, tą kobietę. Poszukiwana, ma nakaz aresztowania. No dobra. To teraz tylko jeszcze wezwiemy wsparcie do tego. Holownik wezwiemy, o ile się będzie dało. O, będzie się dało. No, laweta przyjedzie i zabierze. Yy, Okej. No i super. Nieźle poszło. Okej. Działania, chwyć. Już przeszukiwałem ją chyba tak. Okej. No dobra, to, to by było na tyle. Dzięki i do zobaczenia w jakimś innym odcinku. Na razie.